Cześć, cześć, siemaneczko, ludziska, tutaj Gruchasz Games, a to jest taki odcinek z gry SimCity. Kurde, jakaś tu instrukcja mi wyskoczyła, dobra. I tą serię będę prowadził z wami, z moimi tak jakby widzami. Więc jeśli chcecie y, dołączyć do mojej serii, to wystarczy, że dodacie mnie do znajomych. Nazywam się... Jeśli chcecie mnie dodać do znajomych, to nazywam się tak. Maniek dwa siedem dwa osiem. Tak, nazwę moje miasto! Dobra, może zacznijmy budować. To miasto będzie typowo właśnie, zastanawiałem się, jakie by tu zrobić miasto. Ale wydaje mi się, że to będzie typowo takie dla ludzi, takie turystyczne. Tamto będzie dla zarobków, czyli będzie dużo sklepów i dużo yy, yy, przemysłu, czyli firm przemysłowych. Filmiki będą trwać od dwudziestu do, do dwudziestu pięciu minut. Nie będą jakieś bardzo długie te odcinki. Yy, załóżmy, co stało. Okej. Okay. Przepraszam, jeszcze się nie przyzwyczaiłem, chociaż już gram dużo w to SimCity. Czekajcie. Ok. Czekam właśnie na to, żeby mi coś takiego wyskoczyło, bo nie zawsze wyskakuje. I zróbmy tak. Wiater. Cienko, cienko. Ale... Mm, elektrownia. To, to jest lepsze. To pójdziemy w tą elektrownię, ale to dopiero za chwileczkę. Zbudujmy pierwsze domy. Proszę, pierwsze domy zostały zbudowane. Ten shift mi się coś psuje. No i zaczynamy budować, więc dodacie mnie. Zagracie ze mną. Możliwe, że będzie fajnie się grać. Ale nie wysyłajcie mi jakichś pieniędzy czy coś, bo to będzie według mnie zbyt wielkie ułatwienie. A ja nie ułatwiam sobie życia często. Często właśnie wręcz przeciwnie utrudniam. Czyli haki do gier są u mnie na ostatnim miejscu. To będzie tutaj. Najpierw tego zrobimy.
To będzie coś takiego. No. Albo jeszcze dłuższe. Dupa, nie to, przepraszam. Ym, teraz postaram się cenzurę w moich filmikach prowadzić. Czekajcie. Nie, ja tak robię tylko, żeby było później łatwiej, więc pewnie mówicie, że o, kasy marnujesz. Ja będę was... Yy, wysyłajcie mi zaproszenia, ja będę akceptował i będę was dodawał do serii. Ale wątpię, czy ktoś teraz przyłączy się do serii. Bo raczej takie wielkie słowy nie mam, żeby ktoś chciał akurat. Wiecie co? Ściszę troszeczkę dźwięki. Audio. Grafika. Żywy i jeszcze jest... I to mi się podoba. Staroświecki. Bardzo mi się staroświecki podoba. Bardzo. Rozmycie ekranu to jest genialne. Lub jeszcze mi się podoba ustawienia staroświecki. Miękki. Te trzy mi się właśnie podobają. Miękki jest taki żywy według mnie, taki smutny troszeczkę, ale będę grał na ustawienia żywy. Będę grał na żywym. Bo żywy, jak widzicie, jak wygląda żywy. Teraz przemysłu, nie będzie tu przemysłu ani troszeczkę może. Więc zacznijmy. I potem dzisiaj będę nagrywał z tej gry kilka odcinków naraz i będę wrzucał co jakiś czas, żeby nie było, bo możliwe, że przez jakiś czas nie wejdę na komputer, a jak już wejdę, to ustawię tylko, żeby się wrzucało. No bo no tak, tak raz może się stać, tak przez jakiś czas może się tak dziać, więc.
Budujemy jeszcze więcej domów. I noc. Nocka. Tu będzie głównie takie y, ważna rzecz, czyli straż miejska, y, posterunek polic-, policyjny, straż pożarna i pogotowie. Można już, doprowadziłem wszystko. Burza. Dawno nie grałem w tą grę, właśnie tak się zbierałem już od kilku dni, żeby zagrać. No i w końcu zagrałem i postanowiłem, że jednak stworzę szybciej już tą serię, bo już naprawdę nie mogę. Dawno nie było odcinku, więc postaram się tak co dwa dni. Ustalę może dni, w które będę nagrywał odcinki. Na przykład w środy lub czwartki, lub w piątki lub w poniedziałki na przykład, coś takiego. Poniedziałek, piątek i środa. Poniedziałek, piątek, środa. Postaram się w te dni wrzucać, a może i nawet częściej. Ale w poniedziałek, środę i piątek postaram się jak najczęściej wrzucać filmiki codziennie, ale o której jak już to wieczorem. Dobrze, niech będzie ta nazwa. Chcę tą nazwę. Tak się będzie moje miasto nazywać, Malik dwa siedem dwa osiem. Ale co się z tą nazwą yy, kojarzy, ja, czemu taka nazwa jest w ogóle, to może dlatego wam powiem, że yy, jak kupowałem tę grę, to było rok, może dwa lata temu, nie pamiętam, ale to było dawno. No i kupiłem ją, przyszła, ja pojechałem z rodzicami do sklepu po ubranka, a powiedziałem bratu, żeby mi zainstalował tą grę. No i jak logował się na Origin, to dał swoje hasło, log, login i hasło. No i teraz jakoś nie mogę zmienić tego loginu, bo piszę podaj szkołę podstawową, czy nie wiem czemu. Tak nawet w podstawowej nie jestem, więc... Więc wiecie. Oj, ścieki. Ścieki to lubię właśnie w takich miejscach walnąć ścieki. I jeszcze jedna. E, żeby nie była wartość grunta, wartość gruntów wysoka. Nie to. Wartość gruntów. Tu jest wartość gruntów i czym jest zieleńsza, tym lepsze domy, ale mi właśnie, po, właśnie zależy mi na tych y, nisko zamożnych. Zły, y, zakupy tutaj są naprawdę fajne. Lubię, lubimy nowe budynki w mieście. Może nas, jak będę nagrywał kolejny odcinek, to już sobie przyniosę coś do picia, bo już tu nie wytrzymuję. Ciągle takie mówienie. Utwórz, utwórz strefę. Nie będę tego budował, bo strefę.
No troszeczkę to jak but wygląda. Tylko w innej stronie. Z innej strony. Coś takiego. Widzicie? But trochę. Trochę but. Albo B. Może B bardziej. Takie B małe. Widzicie, no co, co dzieci piszą, tak się uczą w szkole. Ojojoj. I możecie też obok mnie zająć działki, bo ja zająłem dwie i będę jeszcze pewnie gdzie indziej w innych miejscach zajmował. I postaram się jak najdłużej tą serię naprawdę poprowadzić, bo chciałbym, żebyście przyłączyli się do mojej serii. Chciałbym, żeby być jak najbliżej was. Mi nie zależy na tym, co ja chcę. No, zależy, jak chcecie, na przykład mówicie koniec z tą serią, okej, zakończę ją. Tylko jeśli chcecie jakąś serię, no to nie zawsze mogę ją zrobić, bo czasami nawet trudno jest załatwić grę, której, którą na przykład, która jest droga, a ja na przykład nie dałbym rady jej kupić, czy coś takiego, no bo z kupowaniem gier takich to na razie skupię się na tej serii i skupię się możliwe jeszcze na serii z y, Minecrafta na modach. Już kiedyś była prowadzona seria na moim kanale z Minecrafta na modach i teraz będzie prowadzona drugi raz, tylko już yy, okej, okay. Będzie pięć tysięcy, zapisał dwa tysiące pięćset mieszkańców, ale tu każą pięć tysięcy. I ben, ben, Jezus, na czym ja skończyłem? <laughs> Zapomniałem, na czym skończyłem. Co potrzebujecie? Kryzys bezrobocia. Już wiem, jak na tytuł odcinka dać. Już kiedyś była na moim kanale odcinek z SimCity. SimCity pięć, czy jak mówicie tam czasem dwa tysiące trzynaście. dwa tysiące trzynaście. Tak, dwa tysiące trzynaście. No to pobudujemy tutaj coś. E, zatwierdzono petycję w sprawie budowy salonu hazardu. I ja to mam z grami, na przykład jak włączam Simsy trójkę, no to Jezus, włączam ją, nie chce mi się grać. Wyłączam. I tak na przykład z tą grą miałem ostatnio, ale musiałem się zebrać, żeby z niej nagrać, bo już naprawdę lubię tą grę, ale ta gra po jakimś czasie się nudzi, więc czasami może nie być odcinka z tej gry właśnie dlatego, że po prostu nie będę, nie będę w stanie. Nie, nie będę w stanie po prostu. Dobrze, może zaczniemy w tą stronę budować miasto.
Okej. Tu będzie... Serio. Ludzie. Mówiłem, nie przesyłajcie Simeleonów, to nie przesyłajcie. <laughs> Naprawdę nie przesyłajcie, proszę was, bo nie mam ochoty na takie zabawy. Dam. Mamy wielkie zyski. Hm. Nie wiem. Aha. Nie, nie czytałem tego tak długo, tylko zastanawiałem się, czy by zrobić taką małą tą strefę, taką, taką małą. Może tutaj zrobię taką małą, małą strefeczkę. Wezmę tę pożyczkę, bo obligacje, przepraszam, obligacje, przepraszam. Jezu, taki problem jest z nałożeniem dróg, to ja nienawidzę. Też mi tutaj źle zrobił. Nie, nie kaleczę tej gry. Dobra, może się coś zrobi. Mm, robimy strefę, ale tu będzie mała strefa tak na początek. Możliwe, że ją później zburzę. Będzie sklep. Kontrolę shifta naciskam zawsze. Kontrolem się to robi, ja żem shifta zawsze naciskał, jak to możliwe. Ym, zacznijmy się już tym. Budową tego. Tutaj, tutaj. Okej.
I zaraz się zajmiemy policją, bo policją to później jest ciężko się pozbyć bandytów, naprawdę ciężko według mnie. Dobra, yy, zamknięto już zatrudniamy. Kryzys bezrobocia nadal panuje. Już nie, ale i tak taki będzie tytuł odcinka. Kryzys bezrobocia. Dobrze. Zatwierdzono petycję. Czemu ja tak szybko? Jak to za mało kupujących? Co za mało kupujących? Ci? Nie wiem. O, już dużo pieniążków dostajemy nawet, więc cieszymy się. I poczekamy chwilę, zbudujemy posterunek policji. Wiem, tłumaczę tak czasami tak głupio, tak każdy youtuber tłumaczy. I to brzmi, jakby mówi jak debil do dzieci. Wiem. Wiem, wiem, o co wam chodzi. Mnie też to czasami boli, bo oglądam, oglądam youtuberów, a oni mówią do mnie jak do dziecka. No, <laughs> jeśli będziecie chcieli też więcej youtuberów na moich odcinkach, no to mam za mało subskrypcji według mnie, żeby ktokolwiek chciał do mnie przyjść. Dobrze, teraz wam mogę pokazać, gdzie, gdzie ja się wybudowałem. Wybudowałem się tutaj i będę się budował gdzieś tam, albo gdzieś tu. Jeszcze do końca nie wiem, ale tam jest takie, tutaj jest takie, no, no o. I tu wyjść mi to mi się podoba. I możliwe, że tam to będę robił. Kolejne miasto, ale najpierw się skupię na tym, a tu będzie... Już osiemnaście minut? <laughs> Tu będzie drugie miasto takie. Okej. Okay. Budujemy posterunek policji za chwilkę. Już możemy. Posterunek policji. Jezus. Przestraszyłem się. Ja naprawdę prosiłbym was, żebyście lajkowali moje filmiki, bo widzę, że pojawiają się łapki w górę. Dlaczego? Nie wiem. Ile do tego trzeba? Czy pięćset?
Okej, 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 okej. Wartość gruntów. Tu jest za wysoka troszeczkę. Dobrze. No to ten odcinek zakończymy już, a zacznę się za kontynuowanie. Yy, następ będę nagrywał teraz drugi odcinek, a ten zakończę, a zacznę nagrywać teraz drugi i będę wrzucał go, tak jak mówię, dzisiaj jest Środa, postaram się go dzisiaj wrzucić, później w piątek, a jak dzisiaj go nie wrzucę, to będzie w piątek, a jak nie wrzucę go w piątek, to będzie w poniedziałek. I tak yy, w piątek, w środę i w poniedziałek. Więc zapraszam do lajkowania, lajkowania mojego fanpage'a. Siemaneczko ludziska, z wami był Gruchasz Games, narka. Narka, o Jezu, pomyliłem się przyciski. <laughs>